Dobra, witajcie z powrotem. Jest już noc ósma.
Warning.
Jak sami widzieliście, tamta ostatnia, no, siódma noc była dosyć łatwa. Ten ham mi zabrał jak zwykle killa. Atakuj, mój sługusie. Nie dla psa. O, nieźle, kolejna tabletka. Oj, kolejny plecak. Pięknie, głoduję. Całe szczęście mam fasolki pobratońskie. No. Najgorzej, bo tutaj są same dobre rzeczy. A nie chcę się zawracać. Więc dobra, na razie biorę to tyle, ile dam radę. Dobra, jeszcze czy tutaj jest coś? A, tabletka kolejna. Aha, kolejny wybuch. Sługus utknął <laughs> pomiędzy szafkami niestety, więc muszę go zostawić.
You are now entering the safe area.
Dobra, wezmę od razu jeden bandaż. No, same dobre rzeczy tutaj są. Jak mówię, wszystko w harmonii. Dosłownie jest. Dobra, na wypadek postawię tutaj C4.
Warning. Hostile presence detected.
Tak od razu ta bomba C4 to jest jedynie jako deska ratunku, jeżeli będzie to potrzebne. Zaraz, nie mówcie, że mój sługus zginął. Nie mówcie, że mój sługus zginął! Mój sługus! Sługus mój zginął! Dobra, uciekam, uciekam.
O mój Boże, gdzie jesteś? Udławcie się tym. A to rani też! Teraz dopiero zauważyłem, nieźle. Dobra, już jest dobrze, bo mam tylko 2, 9 HP. Nie! O Boże! Nie no, moja głupota po prostu. Ja nie mogę, wcisnąłem jeden. Umarłem. Haha, man dead. Cóż, przynajmniej nic nie straciłem. Nadal mam tyle samo. Spytał się komunikacji tutaj. Pytam się teraz. A tak, zapomniałem stworzyć swojego sługusa. Gdzie jest? A, dobra, tutaj jest od razu, no. Blueprint. Atakuj, mój sługusie! Atakuj! Dobrze, mój sługusie, teraz ją atakuj. To jest chyba ona, tak? Atakuj! Dobrze. Jesteś najlepszym sługusem, jakiego mogłem zawsze mieć. Dobra, teraz jedynie problem jest w tym, gdzie jest... Eee! Eee! Dobra, nie, ja uciekam, ja uciekam. O, darmowe jedzenie.
You are now entering a safe area.
To od razu kradnę. Jezu, strasznie, trochę niezbyt fajnie to wygląda, bo strasznie mało. No. Co? Czemu to jest jak... Czemu to jest jak gra? Czemu to jest podobne do granatu? Czemu się rzuca tym jak granat? Pięknie.
Warning, incoming hostiles.
Atakuj. Sługusie. Zrób coś. Jak ja się podpaliłem! Pięknie! Okej. Zgliczowane naboje. Jezu, jaki Rico! Jaki odrzut miałem! Uff.
Complete.
Ała. Trochę boli mnie. Mam 50 HP, a mój sługus chyba nie żyje. A no tak, muszę wyrzucić. AKM. O jest, co ty robisz? To są dwa AKM-y. Dobra, ten wyrzucę.
Warning, you are exiting the safe area.
Mam nadzieję, że tutaj będzie od razu, no, workbench. Nie! Nie, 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 nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Udław się tym!
Dobra, na szczęście. Żyję jeszcze! Chociaż ledwo, ale żyję. Dobra, tutaj zdążę jeszcze, zdążę jeszcze. Szybko! Dobra. No dobra, zrobiłem AKM. Na szczęście.
You are now entering the safe area.
O Boże, noc 10. To już noc 10, o mój Boże. Nie wiem, czy dobrze, dobra. Tak średnio, bo ja mam już prawie, ja jestem już prawie martwy.
Warning, hostile presence detected.
Dobra. Na razie będę tak oddalony, bo nie chcę ryzyko, nie chcę umierać. O, ty gościu, ten gość mi zabrał mój KSG. Dopiero teraz zauważyłem. Zaraz, dobra, nie, ten odładuję. Może tutaj... To, proszę! Niech... Pomocy! Okej. Jeszcze żyję. Okej, dobra, nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Dobra, o nie! Nie żyję już! Dasz radę! Dasz radę przetrwać! A, pięknie. Dobra, okej. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. No i cóż. Widzimy się w następnym odcinku, w następnej części. Cześć!